Hejka widzowie, no w końcu się udało mi włączyć nagrywanie, bo wiecie widzowie, nie nagrywałem dwa tygodnie. E, no i problemki tam z ustawieniem dźwięku, e, widoczności, więc no lekkie problemy, ale już to opanowałem. Sorry, że dzisiaj tak późno film, ale no po prostu postanowiłem, że po prostu nagram, bo no mówię, dwa tygodnie nie nagrywałem, to pasowałoby nagrać, a nie wiem, czy ja wam w ogóle pokazywałam tutaj, o co w ogóle chodzi. To jest moja nowa wioska, yy, ona nie ma nazwy, po prostu się nazywa wioska. Yy, możecie dać jakąś nazwę w komentarzu. Zamknąłem osadnikowi drzwi przed nosem. Znaczy pewnie coś tam wam pokazywałam, ale nie, nie pokazywałam zmian. Co już zresztą widzicie, no domek to się zmienił na potężny. Znaczy nie potężny, ale na taki yy, dość konkretny. Tutaj będę budował drzewo, znaczy jest budowane drzewo na drzewie, na drzewie, na drzewie, tylko jeszcze z domkiem na drzewie, na drzewie. Ale to zostawimy na osobny materiał, mm, który będzie prawdopodobnie, no na pewno będzie to jutro, więc to mogę obiecać. Mm. I tutaj mamy portal do Netheru. Przedtem odkładałem właśnie rzeczy, to jeśli się zobaczyli, to tam był złoty napierśnik, netheryt. No to właśnie z Netheru. Mm. Tutaj i to jest główny część dzisiejszego materiału. Ja już na to mówię materiał po prostu. Tutaj będziemy budować wjazd dla karetki, ale to nie, nie dziś. Tu mamy blok z diamentów i z biblioteczek. Ale to nie wszystko dzisiaj, bo jest zresztą już godzina dwudziesta pięćdziesiąt cztery. Czekajcie. O, może, o, chyba widzicie. I ja wam zaraz tutaj y, udowodnię, znaczy pewnie wie, wiecie, ale y, no. Ostatni film to jest o tutaj żużel, więc no długo nie nagrywałem, więc dzisiaj nagram. Mm. Więc jutro będziemy budować domek na drzewie, na domku na drzewie i tak dalej. A dzisiaj troszeczkę pobudujemy y, szpital. Patrzcie, tu jest taki zachę- zachęcający po prostu pacjentów, żeby te diamenty kuszą. Mm, jak fajnie. No ja bym się skusił. Jeszcze tylko brakuje okien i tak naprawdę tutaj się zaczyna podłoga już do drugiego piętra, słuchajcie. Mm.
która dokończymy dzisiaj. Drugie piętro y, w swoim czasie, bo mówię, jutro jak mamy zaplanowany ten domek na drzewie, na drzewie, na domku na drzewie, czyli właśnie to nie wszystkie pewnie zrobimy, bo to dopiero musimy sobie na spokojnie powymyślać, więc yy, no, będzie się działo. Yy, powracają już odcinki. Pewnie się spytacie mnie, czemu nie nagrywałem. Po prostu mam teraz za dużo nauki. Yy, I no, po prostu musiałam się nauką zająć. Teraz dziś tak po prostu yy, mam więcej czasu i mm, mogę nagrać. Mm, jak się szybko pouczę, to szybko będzie film. Długo to nie będzie filmu. Więc tak to wygląda. E, tutaj te płotki to jest taka poręcz, żeby nie spaść po prostu. Napiszcie, jak wam się podoba przód. No, e, ja przód oceniam dziesięć na dziesięć. Więc no, troszeczkę nad tym pracowałem, żeby to tak doskona- udoskonalić. O, tak wygląda wieżowiec z góry, znaczy niedokończony, tu jeszcze będzie winda. A, no i w ogóle mamy już mur na wiosce. Sorry, że wam tak mieszam wszystko. Ale dzisiaj się zajmujemy tylko jedną częścią, czyli szpital. Yy, dobra. Więc teraz sobie podbudujemy. A, i dzisiaj będzie od razu, mówię, nie będzie dwudziestominutowy odcinek, bo no tak, pokazywałam, jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt siedem, za trzy minuty dwudziesta pierwsza. Więc zanim jeszcze ten film y, zmontuję, znaczy wrzucę, to jeszcze chwilę potrwa. A jutro trzeba wstać o szóstej y, na busa y, do szkoły. Więc jutro już będzie dłuższy, bo jutro nie będę nagrywał y, tak późno. I jutro będziemy dawać właśnie domek na drzewie, domek na drzewie. Mm. Więc będzie się działo. I mam nadzieję, że się wam to spodoba, to, ten pomysł. Napiszcie w komentarzu, czy to jest w ogóle dobry y, pomysł, widzowie. Yy, no i czekam na waszą opinię. Yy, więc ja wam teraz nie mówię, ale ja teraz właśnie dokańczam tutaj, upiększam wszystko, co się da. I widzę, że tu już będą nieco problemy, ale tymi problemami się dzisiaj nie będziemy zajmować. No bo mówię, jest późno, jakbym to wcześniej nagrał, no to byśmy te problemy rozwiązali w mig. Ale już jest późno, więc Mm, po prostu <laughs> problemy. A w sumie już mam pomysł. O, no i po problemie w sumie. Po prostu tak trzeba było. No mi się mega podoba ten szpital. Sale będą co prawda małe. Bo źle zrobiłem, że zrobiłem prostokątny. Chyba to jest prostokąt taki wydłużny. Zdanie, że yy, na przykład o, że wejście i na przykład skręt w prawo, w lewo, a ja po prostu cały prosto. No ale będzie więcej sal, no i w sumie to się liczy. Mm. Więc myślę, że... No zresztą ja na tym serwerze gram tylko ja, więc po co mi ogromny szpital? Po prostu ja coś buduję, no żeby ta wioska się rozwijała i żeby wam coś pokazywać. Mm, więc... No mi się ten szpital podoba dziesięć na dziesięć. Napiszcie wam, jak się podoba, co byście może dodali do tego szpitala. Bo wiecie, ja też tak pomysłów nie mam, więc napiszcie też waszą propozycję, co może zmienić, więc no piszcie, piszcie. Ja komentarze czytam, no bo przecież wam serduszkuję, więc yy, czytam. Tylko dzisiaj wam już nie odpiszę, widzowie, więc yy, wyczekujcie odpowiedzi jutro o gdzieś tak siedemnastej, szesnastej, bo będę w, albo w szkole, no zobaczę, kiedy będę miał czas. Ale dzisiaj na pewno odpowiedź, na odpowiedź nie wyczekujcie. Mm. Dobra, pasowałoby zrobić challenge i w Minecrafcie, i w prawdziwym życiu, format dwadzieścia cztery H dziesięć. O, ale to się trzeba za to wziąć, bo mało filmów ostatnio nagrywam. A ja dwudziestego dziewiątego i trzydziestego, trzydziestego pierwszego jadę na chlewiska, będą tym razem już kuzyni razem. Więc, bo trzydziestego pierwszego się do szkoły nie idzie, bo jest długi weekend. No, więc tak mówię, dzisiaj całego szpitalu nie dokończymy, bo no jest późno, ja też nie mam siły. Mm, więc widzowie, mm, jutro będziemy dokończać. Znaczy, drzewo na drzewie jest dokończone, tylko domków jeszcze nie ma, tak żeby, no, żeby był po prostu ładny design. Mm. Więc widzowie, jutro właśnie to będę robił, tak w ogóle tutaj mam cztery diamenty. A jeszcze wam pokażę y, w moim domku na razie w trakcie budowy magazyn. Tak wygląda w trakcie budowy mój magazyn właśnie. Y, więc no. Ja w ogóle na kreatywnym, a potem na survivalu, ale już jestem. Mam poziom dwadzieścia dwa. Miałam powiedzieć dwieście dwadzieścia dwa. <laughs> Ale może. A. O, i mam już pomysł na challenge. Dobić poziom dwieście dwadzieścia dwa. To jest bez problemu, po prostu zakręcę butelki i dobijamy. Więc mam łatwy challenge.
Więc wszystko po kolei, widzowie. I ocencie, jak wam się podoba szpital. Więc widzimy się jutro, jak będziemy dokończać domek na drzewie, domek na drzewie. Ale po szkole, mm, więc yy, wyczekujcie tak siedemnasta trzydzieści, osiemnasta, no. Więc widzowie, yy, to byłoby na tyle tego materiału. Ocencie szpital, no i całą wioskę, dajcie pomysły, co mógłbym tutaj zmienić, dodać. Więc co? Hej!